Czego chcesz?
Poczułem, że coś cuchnie, pomyślałem, że to łajno, a widzę, że to tylko redańskie psy.
Że jak?
Ty bydlaku obeszczany! Zaraz się przekonasz, jak kąsają redańskie psy. Na niego!
Barbarzyńca.
Spokój! Co tu się dzieje?
To sprawa między mną a tymi chłystkami.
Nie ty będziesz o tym decydował. Trafisz do lochu, ochłoniesz trochę, a potem się zobaczy.
Chcecie mnie zamknąć w jednej celi z Filippą Eilhart za zwykłą bójkę?
Racja, nie jesteśmy potworami. Wystarczy drobny datek na rzecz zakonu i słowo honoru, że to się nie powtórzy.
Datek i słowo honoru albo więzienie z czarodziejką.
Dokładnie.
Słuchaj, rycerzu, jeśli mnie natychmiast nie aresztujecie, rozpętam tu taką awanturę, że bitwa pod Brenną wyda ci się niewinną tarczką.
Związać tego szaleńca i zamknąć go obok wiedźmy.
Ty tutaj? Co tu robisz?
Bardzo się starałem, żeby zobaczyć Filippę Eilhart w kajdanach.
Ciekawe, czy będziesz równie wyszczekany, stojąc na szafocie.
W przeciwieństwie do ciebie nie zrobiłem nic, za co wysyłają na szafot.
Dla nich jesteś zabójcą królów. Zapewniam cię, że kaci Radowida sprawią, że przyznasz się do wszystkiego. Nawet do współżycia z trollami.
Od początku wiedziałeś, że Saskia jest smokiem?
Podejrzewałam, że coś z nią nie tak od dłuższego czasu, ale prawdy dowiedziałam się dopiero, gdy padła otruta i mogłam ją dokładnie zbadać.
Widziałem listę składników antidotum. Nie ma w nich słowa o róży pamięci.
Cóż, każdy lubi mieć wiernych sprzymierzeńców, a róża pamięci ma wielką moc. Nawet smoczyca nie poradzi sobie z moim urokiem.
Dlaczego nie wezwiesz jej na pomoc?
Dwimeryt blokuje magię, telepatię również.
Ktoś idzie.
Wasza wysokość?
Długo czekałem na to spotkanie.
Tak nagle opuściłaś Redanię, że nie znalazłem sposobności, by cię należycie pożegnać.
Wasza wysokość, nie rozumiem, dlaczego mnie aresztowano. Wszystko, co zrobiłam, służyło interesom Redanii. Wsparcie rebelii, osłabienie Henselta. Ryzykowałam własną reputacją dla twojego dobra.
Nie jestem już małym chłopcem, który wierzy w każde twoje słowo.
Dlaczego to robisz, Radowidzie? Wspierałam cię w najtrudniejszych chwilach. Beze mnie nie byłbyś tym, kim jesteś. Nie rozumiem.
Rozumiesz doskonale. Knułaś przeciwko mojemu ojcu, Vizimirowi, a także przeciw mnie. Cały redański dwór trząsł się ze strachu przed wszechwładną Filippą Eilhart.
Wasza wysokość, to nieprawda. Pozwól mi wytłumaczyć, o co jestem oskarżona, królu.
Ambasadorze?
Triss Merigold była tak miła, że sporządziła listę osób zasiadających w tajnej organizacji zwanej Lożą Czarodziejek. Zasiadały w niej również czarodziejki z Nilfgaardu, ale nie musisz się już o nie kłopotać, pani.
Triss, oszalałeś.
Zleciłyście zabójstwa Demawenda i Foltesta. Podejrzewam, że maczałaś też palce w zabójstwie mojego ojca i gdybym teraz zdjął ci dwimeryt z nadgarstków, zabiłabyś i mnie. Jesteś skończona, Eilhart. Przeprowadzimy proces, żeby wszystko było jak należy, ale wiedz, że się nie wywiniesz. Zostaniesz skazana za udział w spisku, zdradę i królobójstwo. Czeka cię darcie skóry i stos. Całe dzieciństwo spędziłem czując na plecach twoje zimne spojrzenie. Gdy wydawałem polecenia, moi poddani szukali wzrokiem przyzwalającego gestu Filippy Eilhart. Cały dwór w Tretogorze patrzył, jak mnie upokarzasz. Cała Redania śmiała się ze mnie za moimi plecami. Pamiętasz, jak uczyłaś mnie patrzeć ludziom w oczy i zmuszać, by to oni pierwsi spuścili wzrok? Król nie może okazywać słabości i niezdecydowania. To twoje słowa. Opanowałem tę sztukę do perfekcji. Tylko ciebie nie udało mi się nigdy zmusić do uległości. Masz jedną szansę, by skrócić cierpienie. Przyznaj się do wszystkiego tu i teraz w obecności ambasadora. Spójrz mi w oczy i okaż skruchę, okaż uległość. Twój wybór. Kacie, wyłupić jej oczy.
Popełniasz wielki błąd, królu.
Jeszcze wrócimy do tej rozmowy. Nie wierzyłem, kiedy mi powiedzieli, że Geralt z Rivii siedzi w moim lochu. Geralt, którego znam, nie dałby się złapać.
Zawsze chciałem zwiedzić twoje lochy, panie.
A co w nich takiego ciekawego?
Goście.
Musisz mi wybaczyć. Na szczęście Eilhart już wkrótce nas opuści.
Shilard wspomniał o organizacji czarodziejek. Tak się składa, że interesują mnie plany loży.
Plany Loży nikogo nie powinny interesować, ponieważ ta organizacja wkrótce przestanie istnieć. Nic do ciebie nie mam, Wiedźminie, ale z nieproszonego gościa zamieniłeś się w niewygodnego świadka.
Rozumiem, że ja zapoznam się z twoimi lochami lepiej i znacznie dłużej.
Na pewno nie wyjdziesz stąd przed zakończeniem obrad.
Jeżeli uważasz, że mógłbym na nie wpłynąć, to mnie przeceniasz, królu.
Polityka jest jak skomplikowana układanka. Każdy klocek może okazać się ważny albo bezużyteczny. W Loc Muinne nastąpi przełom. I tego przełomu dokonam ja. Nie będzie drugiego Thanedd. Wkrótce wszyscy przekonają się, do czego zdolny jest król Redanii. Czas na obrady.
Radovid jest zdolny, ale zbyt młody. Nie rozumie jeszcze, że tak naprawdę milczeć potrafią tylko umarli. Ponieważ Redania oddaje przysługę Nilfgaardowi, ja również pomogę królowi.
O jaką przysługę chodzi? Możesz mi powiedzieć. Umarli nie zdradzają tajemnic.
To prawda, ale jestem ostrożny. Obiecuję ci, że kiedy twoje ciało wystygnie, opowiem ci wszystko ze szczegółami. Żałuj, że tego nie dożyjesz. Loc Muinne czeka duża niespodzianka. I magów, i królów.
Nikt nie lubi, kiedy decydują za niego, a już na pewno nie król.
Jesteś niebezpieczny, Wiedźminie, i zbyt niezależny. Przyjdzie czas, że Radovid mi podziękuje. I nie tylko Radovid. Zabijcie go. Tylko uważajcie na czary.
Przytrzymaj go, Hart.
Wyprowadź mnie stąd!
Najpierw odpowiesz na kilka pytań.
Shilard mówił prawdę? O loży? O królobójstwach?
Mówił to, co chciał usłyszeć Radovid. Półprawdy i prawdy wyjęte z kontekstu niewiele się różnią od kłamstw.
Triss brała w tym udział?
Pod tym akurat względem jest czysta jak łza. Ale tylko pod tym. Zapewniam cię, że nie była z tobą szczera w wielu innych sprawach.
Po co to wszystko? Jaki macie interes w mordowaniu władców?
Pomóż mi się stąd wydostać, a wszystko ci wytłumaczę i pomogę zdjąć urok z Saskii. Zdejmij mi kajdany i zaprowadź do mojej kwatery, błagam! Wszystko ci powiem. Wszystko!
Nie tropiłem cię sam. Iorweth nie może się doczekać spotkania.
Moja śmierć niewiele zmieni. A tacy jak Iorweth nie mają prawa nikogo osądzać.
Jak działa urok?
Saskia nie jest w stanie oprzeć się mojej woli. Wierzę, że jestem najwspanialszą osobą na świecie. To tak, jakby była zakochana. Najpiękniejsze jest to, że zachowała pełnię władz umysłowych, swój czarujący charakter, waleczność, honor.
Gdzie ona jest?
Gdy mnie aresztowali, była z Sheilą. Pewnie wybierają się na obrady.
No to mamy problem. Czas ucieka.
Będziesz się mścił na ślepej kobiecie?
Shilard powiedział, że mają Triss. Muszę ją uwolnić, zanim wyłupią jej oczy jak tobie.
Wyprawa do obozu Nilfgaardu to samobójstwo.
Zostawienie przyjaciela to łajdactwo.
Tylko ja wiem, jak odczarować Saskię. Wydostań mnie stąd. Jeśli zginę, na zawsze pozostanie pod wpływem uroku.
Dobrze, ale jeśli mnie oszukasz...
Rozkuj mnie i prowadź. Musimy wrócić kanałami.
Kajdany zostają i pójdziesz przodem.
Shilard podniesie alarm.
Nie podniesie, zanim się ocknie, będzie po wszystkim.
Zabij go!
Nie morduję nieprzytomnych starców. Ruszaj. Żadnych sztuczek, Phil.
Chcę się stąd wydostać i przeżyć.
Nie zemdlejesz? Dasz radę iść?
Wytrzymam. Mógłbyś mi zdjąć kajdany?
Kajdany zostają.
Wawgern, Kem!
Kto jej to zrobił?
Radovid. W ten sposób podziękował za opiekę w dzieciństwie.
Widziałem, jak szedł na obrady w towarzystwie wojska. Pogwizdywał pod nosem.
Wyprowadźcie mnie stąd, jeśli...
Zamknij się, wiedźmo. Żyjesz tylko dlatego, że jesteś potrzebna.
Filippa obiecała pomóc. W zamian za wolność.
I ty jej zaufałeś.
Znasz lepszy sposób, żeby uwolnić Saskię? Masz siłę iść, Eilhart?
Muszę mieć.
Co się teraz dzieje z Saskią?
Kazałam jej wykonywać polecenia Sheili de Tancarville, dopóki nie wrócę.
Pięknie. Sheila bierze udział w obradach?
Tak, pewnie już tam jest. Dopilnuję, żeby plan Loży się ziścił.
Co byś zrobiła, gdyby Saskia nie została otruta i pewien głupi wiedźmin nie zdobył składników eliksiru?
Szukałabym innych sposobów, ale nie mogłam przepuścić takiej okazji.
Czego ma dopilnować Sheila?
Przywrócenia Rady i kapituły i powstania silnego, niezależnego państwa pod przywództwem Saski.
W jakim celu?
Żeby móc bronić się przed Nilfgaardem. Żeby w końcu po latach chaosu i niszczenia zacząć budować. Co w tym złego, że chcemy rządzić? Wszyscy chcą. A ja znam się na tym jak żaden król w tym mieście.
Ludzie ci nie uwierzą. Nie zaakceptują królowej czarodziejki.
Nie ludzie tym bardziej.
Ale wszyscy wierzą w Saskię. Ta dziewczyna jest urodzonym przywódcą. Ale nie ma pojęcia o wielkiej polityce. Ma charyzmę, ale brakuje jej sprytu. Jest odważna, ale brak jej zajadłości. Sprawiedliwa, lecz nie okrutna.
Twoje przeciwieństwo, co?
Być może razem byłybyśmy nie do zatrzymania.
Kazałaś zamordować Foltesta?
Nie.
Shilard mówił, że triss zeznała.
Triss nie wie, co mówi. Loża faktycznie istnieje i triss straciła nasze zaufanie. To prawda, ale nie kazałam zabić Foltesta.
Jak uwolnić Saskię?
Mam sztylet opatrzony kontrzaklęciem. Trzeba go wbić w serce smoka.
Chyba w twoje, wiedźmo. Kpisz sobie z nas?
Nie ma innego sposobu. Uderzenie musi być wykonane z chirurgiczną precyzją. Tylko wtedy zadziała kontrzaklęcie. Wszystkie runy muszą mieć kontakt z krwią, a czubek ostrza musi przebić komorę serca.
To oznacza, że najpierw będziemy musieli ją obezwładnić.
Obezwładnić smoka to jakieś żarty? Ona kłamie, Geralt, nie ufaj jej. Po co był jej ten sztylet? Zaraz nam powie, że od początku chciała odczarować Saskię.
Gdy rzucasz urok lub klątwę, musisz mieć przygotowane kontrzaklęcie. To podstawowa zasada magii. Miałam użyć sztyletu tuż po rzuceniu uroku, gdyby okazało się, że coś poszło nie tak.
Niewielu czarodziejów stosuje się do tej zasady. Gdzie sztylet?
W mojej kwaterze, w dawnym domu Jeffreya Monka. Dobrze zabezpieczony.
Wiem, gdzie to jest.
Iorweth, wiesz, jak niezauważenie dotrzeć do kwatery Filippy?
Kanałem. Natkniemy się na potwory, ale zaoszczędzimy dużo czasu.
Pilnuj jej. Ja pójdę przodem.
Tam coś jest. Wcześniej...
Może szlachetny rycerz zaoferuje nam będę interesował. Sprawdzę. Cholerne potwory.
Jaką mam gwarancję, że puścicie mnie wolno?
Żadnej.
Jeżeli twój sztylet nie zadziała, lub jeśli Saskia zginie, ty będziesz następny.
Tak samo cuchną. Poczekaj.
Zwolnij. Nie wytrzymam.
Im prędzej dasz nam sztylet, tym szybciej będziesz mogła się wylizać z ran.
Zaklęcia uśmierzające.
Mi też.
Za stary na to jestem.
Zdejmij dwimeryt z moich rąk. Pomogę wam.
Zamknij się, bo utnę ci język. To ta skrzynia?
Jak wygląda?
Ciężki kufer pokryty runami. Na podłodze jest krąg i świece.
Tak. To skrzynia, w której Jeffrey Monk trzymał swoje najcenniejsze skarby. W niej schowałam sztylet.
Jak ją otworzyć?
Trzeba zapalić świecę w odpowiedniej kolejności. Rozgryzłam to już. Moje notatki są na dole. Później wystarczy proste zaklęcie. Zdejmijcie mi kajdany.
Geralt, znasz ten rytuał?
Tylko czarodziej może go odprawić.
Zamknij się.
Najpierw przejrzę notatki. Potem zapalę świecę, a na koniec zdejmiemy ci dwimeryt, żebyś mogła otworzyć skrzynię.
Nie ta kolejność.
To spróbuj jeszcze raz.
Udało się.
Teraz zdejmij mi kajdanki. Otworzę skrzynię zaklęciem.
Żaden z nas nie może go wypowiedzieć?
Tego nie da się nauczyć w jednej chwili. Do zaklęć potrzeba wyszkolonego maga. Świece są zapalone, trzeba się śpieszyć. Róbcie, co mówię, zanim stracę przytomność.
Jeden fałszywy ruch i nie żyjesz.
Sait abwe assidas ido isindoai. Możecie zdjąć z niej zaklęcie, ale nigdy nie będzie człowiekiem.
Ona jest kimś więcej niż Dłan. Kimś, kto przywrócił Ensit nadzieję.
Jest potworem. Jeśli uważacie, że może rządzić krainą ludzi i elfów,
Tesep, Derien.
poniesiecie konsekwencje swojej głupoty.
Uważaj, Geralt.
Pięknie. Zdychaj.
Nie mogę przejść przez barierę! Uważaj! Wspaniała walka, Gwynblade. Weź sztylet i zabierajmy się stąd.
Miejmy nadzieję, że to wystarczy.
Dziwna broń. Nie widziałem jeszcze czegoś takiego. Oby zadziałał. Szkoda, że Eilhart nic już nam nie powie.
Musimy liczyć się z tym, że są tu pozostałe czarodziejki. Filippa może zawiadomić Shealę.
Albo wydać rozkaz smokowi.
Nie zdziwię się, jeśli będę musiał walczyć z Saskią. Oszołomiona czarami nie zrozumie, że chcemy jej pomóc.
Masz rację, proszę cię jednak, byś jej nie zabijał. Chyba że będziesz musiał ratować własne życie.
Filippa jest już daleko. Wiemy tyle, ile nam powiedziała.
Pewnie dojdzie do siebie i wróci do spiskowania.
Na razie jest wyłączona z gry. Zatem na obrady.
Pójdę pierwszy i zbadam sytuację.